Siemano widzowie, z tej strony bruzthegoat, witam was na moim kanale i w sumie w pierwszym filmie na tym kanale i będzie to film bardziej informacyjny, co będzie się pojawiało na tym kanale i w ogóle po co ja stworzyłem ten kanał, więc no. Fajnie by było, jakbyście coś zostawili, choć jakiegoś lajka, może by zrobiło jakieś fajniejsze zasięgi. Ja już nie będę przedłużać i zapraszam was do oglądania. Może zacznijmy od tego, na czym będzie się opierał mój kanał. Myślę, że jedyną grą, jaka będzie się tu pojawiać, to będzie Rocket League i myślę, że przeważającą tego częścią będą jakieś różne challenge, nie challenge, wiecie, o co chodzi. Tak się tylko szybko wtrącę, że mam również TikToka i Twitcha, które wyświetlają się teraz na ekranie. Zapraszam, a my już wracamy do odcinka. Drugim pytaniem jest, dlaczego ja w ogóle zacząłem nagrywać na YouTube'a i po co stworzyłem ten kanał? Odpowiedź jest prosta. Od urodzenia chciałem zostać YouTuberem. To była moja wrodzona taka pasja. Czułem przeznaczenie do tego. I przynajmniej dowodem tego było, że gdy byłem mały, bawiłem się w youtubera i gadałem do telefonu, a po chwili nagranie, gdy gadam do samego siebie, usuwałem. Zachęcam do tego, żebyście wy napisali mi w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Sekcja komentarzy jest wasza. I tak tylko jeszcze przypomnę, że czekam już 190 dzień, aż Bruce zagra ze mną duo w Rocket League'u, więc jakbyście chcieli zobaczyć odcinek z nim, to może jakbyście mu coś tam powiedzieli, żeby ze mną coś nagrał, to może by coś siadło w końcu, bo tyle do siebie pisaliśmy, jeszcze nie siadło nic. A ja już chyba nic nie mam wam więcej do powiedzenia, więc się będę chyba żegnał. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzach, co chcecie widzieć na moim kanale i co, do następnego.